Lwów. Miasto położone nad rzeką Pełtwią. Jest ważnym ośrodkiem przemysłowym, węzłem lotniczym, kolejowym i drogowym. W 2015 roku liczył ponad 700 tysięcy mieszkańców. Jest siódmym co do wielkości ludności miastem Ukrainy. Miasto zostało założone około 1250 roku przez króla Rusi Daniela Halickiego, który nazwał miasto Lwowem na cześć swojego syna Lwa. Przez wiele lat Lwów był ważnym ośrodkiem polskości, jednak po 1945 włączony został do Związku Radzieckiego, a od 1991 znajduje się w granicach państwa ukraińskiego.
Jak widać, pogoda jest bajkowa. Dużo cieplej niż u nas. Udało mi się dosyć sprawnie i szybciutko dotrzeć do Lwowa. Samolot w zasadzie leciał niecałe 50 minut. Wszystko poszło sprawnie na lotnisku. Zaraz trafiłem trolejbusa i jestem tutaj w mieście. Właśnie zbliżam się do pomnika Adama Mickiewicza, stąd planowałem rozpocząć zwiedzanie miasta. Zaraz tylko podejdę.
Po II wojnie światowej decyzją Józefa Stalina i przy aprobacie wielkich mocarstw doszło do poważnych zmian naszej wschodniej granicy. Dotychczas polskie miasta weszły w skład Związku Sowieckiego. Ten sam los spotkał i Lwów. Mimo iż Lwów nie leży w Polsce już od ponad 70 lat, w mieście można zobaczyć wiele polskich śladów, takich jak pozostałości polskojęzycznych nazw ulic, szyldów, groby na cmentarzu Łyczakowskim, budynek Uniwersytetu we Lwowie, kopiec Unii Lubelskiej, pomnik Nikifora, czy widoczny w tej chwili pomnik wielkiego polskiego poety Adama Mickiewicza.
Tak, mimo że jestem we Lwowie, to w centralnym miejscu tego miasta znajduje się pomnik wybudowany ku czci wielkiego polskiego poety Adama Mickiewicza. Pomnik pochodzi jeszcze z czasów, gdy Lwów był miastem polskim. Jest datowany na 1904 rok, no i jakoś udało mu się przetrwać. Do dzisiaj uświetnia miasto. Na pewno jest to miejsce, do którego chętnie przybywają wszyscy Polacy. Ja też postanowiłem, że właśnie stąd rozpocznę swój spacer po Lwowie.
Miałem iść do Pałacu Potockich, to jest trochę w bok, ale ze względu, że jest już godzina po 12, trochę muszę minimalnie skrócić czas swojego podróżowania. I teraz będę szedł w kierunku pomnika drugiego wielkiego wieszcza, tym poety. Tym razem będzie to wieszcz ukraiński. Z racji tego, że Ukraińcy, nie chcę powiedzieć, że nie mieli, no mieli właśnie też swojego wielkiego poetę, to postanowili niejako w opozycji do pomnika Adama Mickiewicza postawić nieopodal pomnik swojego wieszcza Tarasa Szewczenki. Znajduje się, oba te pomniki mniej więcej są w odległości od siebie gdzieś około 100-150 metrów. O, tu już w zasadzie go widać. Ten pomnik został wybudowany chyba gdzieś mniej więcej w okresie, kiedy Ukraina odzyskiwała niepodległość. Jest tam monument właśnie przedstawiający Szewczenkę, a w tle widać takie meandry symbolizujące drogę do wolności Ukrainy. To i on, Taras Szewczenko w całej okazałości. Postać na pewno bardzo znana i sławna na całej Ukrainie. Jak byłem w ubiegłym roku w Kijowie, to już to nazwisko bardzo często bijało mi się o uszy, gdyż wiele ulic, wiele miejsc nazwanych było właśnie imieniem Tarasa Szewczenki. Prospektem Szewczenki będę kierował się w stronę budynku Opery Lwowskiej. Także postaram się to zaraz jakoś pokazać. Tam już w tle chyba majaczy budynek Opery Lwowskiej. Jakieś budki, nie wiem, czy to jest związane z handlem tutaj, ale wszystko pozamykane, nie wiem, czy ze względu na niedzielę, czy... Jestem przed jednym z najważniejszych zabytków w Lwowie. Jest to budynek lwowskiej opery. Odbywają się tutaj spektakle teatralne i baletowe. Jeśli będę miał czas, możliwości, w ogóle będzie możliwość zakupu biletu, bo nic nie rezerwowałem wcześniej, ale wczoraj były jeszcze bilety, to jak najbardziej Wybiorę się tutaj na 18, są jakieś sztuki baletowe do godziny 21, więc zobaczcie, jak tutaj będzie. Z jednej strony szkoda mi marnować czasu. Ciężko powiedzieć, że to jest marnowanie czasu. To nie jest marnowanie czasu, ale jestem tutaj tylko jeden dzień i niekoniecznie chciałbym spędzić go wewnątrz teatru na sztuce, ale zobaczymy. Może akurat budynek został zbudowany pod koniec XIX wieku, również w czasach zaboru galicyjskiego. Nosi imię Salomei Kruszelnickiej. Niewątpliwie robi wrażenie. Okej, wracam na Pchli Targ. Nie miałem nic pieniędzy, musiałem poszukać kantoru, trochę mi się zeszło, już znowu straciłem 15 minut. Ale wymieniłem w końcu pieniądze i mogę wrócić, jakieś zakupki zrobić tutaj na targu. O, już jestem z powrotem.
Czasami myślę, że od tej pory minęło chyba ze 100 lat, bo człowiek na tęsknotę chory inne spojrzenie ma na świat. Nie widzi tego, co jest dokoła i wrócić chce do dawnych dni, bo coś w nim płacze, coś w nim woła, snem żyje i na jawie śni. Czy jest na świecie taka stacja kolejowa, gdzie ja by mogła kupić bilet do Lwowa? Czy jest na świecie taki pociąg beztroski, który by zawiózł mnie na dworzec lwowski? A ja wysiadam, a przed dworcem tramwaj czeka, konduktor ręką mi przyjaźnie daje znak. Pani zmęczona, pani pewnie skądś z daleka, a we mnie serce trzepoce się jak ptak i już nie widzę nic i jestem jak w półśnie, a tramwaj dzwoni, lwowski tramwaj widzę mnie. Już nie pamiętam, czy był czerwony, raczej zielony, chyba tak. Tu Politechnika z tej strony i nagle tchu mi w piersi brak. Zjeżdżamy z góry po Kopernika, potem Sykstuska, poczta tam. Szyny są tuż koło chodnika, jak często kiedyś tędy szłam.
Jest na świecie taka stacja kolejowa, gdzie ja bym mogła kupić bilet do Lwowa. Czy jest na świecie taki pociąg beztroski, który by zawiózł mnie na dworzec lwowski? Ja na stojąco mogę jechać, mogę w tłoku. Niech tylko wiem, że z okna ujrzę napis Lwów. Ja mogę tydzień, miesiąc, nawet i pół roku, byle dojechać, byle móc go ujrzeć znów. Ten lwowski dworzec mój, ten lwowski tramwaj, ach, żeby to było raz na jawie, a nie w snach.
Katedra Dominikańska we Lwowie.
Встань, мокро.
Лиля, ты и так же як бомжара, блин.
Przed chwilą byłem w tym kościele, to jest to katedra dominikańska. I tutaj obok jest taki mały pchli targ przy pomniku Iwana Fedorowicza. Był to pierwszy drukarz tutaj z tych ziem. No i tutaj też znajduje się takie niewielkie targowisko, na którym można zakupić książki, ale raczej w języku, na pewno nie polskim, w języku ukraińskim i może rosyjskim. Teraz idę dalej.
Я вже тут.
Може ми би ще по кавочці, ні?
O, jakiś plac zabaw.
Przez chwilę przeszło mi przez myśl, żeby opuścić to miejsce, ale jednak myślę, że to jest najważniejszy punkt dzisiejszego dnia. Kieruję się w stronę cmentarza Łyczakowskiego. Tam zobaczę cmentarz Orląt Lwowskich. Zawsze chciałem tam pójść. Pierwszy raz jestem w Lwowie, muszę tam iść. Chociażbym miał bardzo późno wrócić. Jest 13:35, a więc 14:35 czasu ukraińskiego. Nie wiem, ile tam mi się zejdzie. Nie wiem, z 15-20 minut. Tam planuję, nie wiem, czy uda mi się znaleźć, ale może chociaż zbliżę się do grobów słynnych Polaków. Tam między innymi pochowana jest Maria Konopnicka, tam pochowany jest Stefan Banach, Artur Grottger, Gabriela Zapolska, wiele, wielu innych na pewno również. No i przede wszystkim również będę chciał przynajmniej rzucić okiem na cmentarz Orląt Lwowskich. Jak mówiłem, kilometr z hakiem jestem od centrum. Myślę, że jeszcze mam gdzieś z 500-600 metrów do samego cmentarza. Pisali w przewodnikach, żeby podjechać tramwajem albo autobusem, jednak zdecydowałem się pójść pieszo i nie żałuję, bo droga naprawdę jest bardzo przyjemna i jest bardzo blisko. Nie wiem, co to za budynek. Psychologia, anatomia, histologia, pewnie jakieś wydziały uniwersytetu, bo tutaj w okolicach jest jakiś uniwersytet lwowski. Zresztą ja też wysiadałem przy uniwersytecie, czyli jest to dosyć takie, powiem, miasto uniwersyteckie, jak już tutaj zauważyłem, bo tych wyższych uczelni jest tutaj dosyć sporo. Tu jakiś pomnik. Fajnie było, może zmienił obiektyw, to zrobię jakieś zdjęcie.
Już chyba widać bramę cmentarza, także jest bardzo blisko.
To jest blisko, 1,5 kilometra od rynku mniej więcej do cmentarza Łyczakowskiego. Podobno jakaś jest opłata wejściowa. Zobaczę. Tak czy siak chciałbym wejść do środka. Z brama wygląda na zamkniętą. Niedobrze. Trzeba będzie obejść. Zaraz spróbuję się przebić na drugą stronę. Może tam coś bardziej lepiej wyczaję. Coś jedzie. A, tam jest jakaś druga brama. I tam ludzie pływają. Moment, bo tu jakiś samochód gna. Dobra, tu jest druga brama. Tu na pewno się przycisnę do środka.
Byłem na Pęksowym Brzyzku, byłem na cmentarzu na Rosie. Zobaczymy, jak będzie porównanie cmentarza Łyczakowskiego. To jest również jeden z najpiękniejszych cmentarzy Polski. Na ziemi ukraińskiej tym razem. Ale jest tutaj pochowanych bardzo wielu Polaków, więc jest to cmentarz w dużej mierze polski również. Dobra, żeby nie przegapić. Wejście na cmentarz kosztuje 40 hrywien. No i tak jak wszędzie na Ukrainie do tej pory się spotkałem, jeśli chce się robić zdjęcia, to trzeba dokonać dopłaty. W tym przypadku jeszcze 10 hrywien musiałem zapłacić za to, że będę robił fotki. Mam tutaj gdzieś, pan mnie poinstruował, gdzie mniej więcej iść i szukać, żeby znaleźć groby. Tu gdzieś rzekomo jest grób, o, Władysław Bełza. Udało mi się bezproblemowo trafić do grobu, w którym pochowana jest Maria Konopnicka, słynna polska poetka, autorka Roty między innymi. Bardzo łatwo jest tu trafić. Bezpośrednio od wejścia. Nie wiem, czy to jedyne wejście, ale od tego, którym wchodziłem, trzeba skręcić w lewo. Po 100 metrach już można tutaj trafić. Od delegacji gminy miasta Kozie Głowy. Ciekawe, czy Maria Konopnicka była w jakiś sposób związana z tym miastem. Minąłem gdzieś grób Gabrieli Zapolskiej.
W czasie walk o Lwów poległych grzebano na prowizorycznych cmentarzykach w pobliżu poszczególnych punktów oporu. Między innymi obok szkoły kadetów, szkoły imienia Henryka Sienkiewicza i w ogrodzie Politechniki. Po wygaśnięciu walk polskie władze Lwowa postanowiły ekshumować ciała zabitych i przenieść je na specjalnie wydzielony obszar, przylegający od strony Pohulanki do cmentarza Łyczakowskiego. Sprawą tą zajęło się powołane w 1919 roku z inicjatywy Marii Ciszkowej, matki jednego z poległych gimnazjalistów, Towarzystwo Straż Mogił Polskich Bohaterów. Po zgromadzeniu odpowiednich funduszy rozpisano w 1921 roku konkurs na mauzoleum obrońców Lwowa.
Mieczysław Razik, 1897-1919, 22 lata. Ten 21 lat, 19 lat.
23 lata, 24 lata, 16 lat, 18 lat. Szeregowy. Zmarł w 1918, a nie napisano, kiedy się urodził. Dom Tworzydło, 19 lat. Dlatego ten cmentarz nazywa się Cmentarz Orląt Lwowskich. Za Polskę ginęli tutaj ludzie, którzy mieli po kilkanaście do dwudziestu kilku lat. Większość z nich walczyli z Ukraińcami o to, żeby Lwów przyłączyć do naszego kraju, kiedy Ukraińcy chcieli utworzenia własnego państwa po I wojnie światowej. Także 18 lat Roman Falsztyn. Także cmentarz ten niewątpliwie jest jakąś tam pewną kością nieporozumień w relacjach polsko-ukraińskich. Tam na schodach stoi jakiś pan. Być może pilnuje, żeby nie doszło tutaj do jakiejś dewastacji ze strony Ukraińców, bo być może są tacy, którzy chcieliby coś tutaj zniszczyć, zdewastować. Nieznany żołnierz Wojska Polskiego.
W walkach we Lwowie po stronie polskiej do 22 listopada 1918 roku włącznie uczestniczyło z bronią w ręku lub w służbach pomocniczych ponad 6 tysięcy osób, w tym 1374 uczniów szkół powszechnych i średnich oraz studentów. 2640 nie przekroczyło 25 roku życia. Zginęło lub zmarło od ran 439 żołnierzy i członków Wojskowej Służby Sanitarnej, w tym 12 kobiet. 120 poległych było uczniami, a 76 studentami wyższych uczelni. 29 poległych należało do sił odsieczy miasta pod dowództwem podpułkownika Michała Karaszewicza-Tokarzewskiego. Z ówczesnych obrońców Lwowa jeden miał zaledwie 9 lat, 7 po 10, a dwóch weteranów z 1863 roku po 75 lat.
Powoli się robi ciemno. Właśnie byłem w puzatej chacie, najadłem się i teraz szukam mojego hotelu. Hotel nazywa się Caesar. Gdzieś tutaj się niedaleko mieści. Mam nadzieję, wezmę, że zostawię rzeczy. Jak będę miał farta, to jeszcze zdążę na balety. Zobaczymy. A jak nie, to trudno.
Może nawet lepiej jak nie, to sobie pochodzę po mieście jeszcze trochę. No na pewno dzisiaj, nie wiem, do 21 jest na pewno gdzieś tutaj będę się szwendał. Na razie jest godzinka 17 za 6.
Ой, перепрошую. Ой. Нормально. Вот, отлично. А мы с Людой тут сидим.
I'm about to ruin the image and the style that I'm used to. I better watch out. Too busy hiding from the pain, but I'm the only one to blame. I gotta watch out. I'm looking for a better way. There's got to be a better way. Watch out. I know we all make mistakes. It's hard to get through the haze. I gotta watch out. I'm looking for a better way. Gotta be a better way. There's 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 gotta be a better way. I gotta watch out. I'm starting to slip. So.
Words of violence, break the silence, come crashing in into my little world. Painful to me, peace right through me. Can't you understand? Oh, my little girl, all I ever wanted, all I ever needed is here in my arms. Words are very unnecessary. They can only do harm.
Shine so bright. It's for Nastia. Never seen so many men ask you if you wanted to dance. You're looking for a little romance,
giving up a chance. And I have never seen a dress you are in, or the highlights in your hair that catch your eyes. I have been blind, the lady in red. There's dancing with me in the key. There's nobody here. It's just you and me. That's where I wanna be, but I hardly know. There's beauty from the sky. Never forget.